Friz podejrzewa, że niektóre zgłoszenia do projektu Twoje pięć minut mogą mieć nieuczciwie nabyte polubienia. Krzysztof Stanowski poinformował, że w pierwszym dniu Kongres Zero przynosił straty. Robert Karaś zapowiada dalsze kroki w stosunku do urzędników państwowych, którzy szerzyli negatywną narrację w jego stronę. Gracjan Szadziński odpowiada w sprawie biegającego pitbulla na placu zabaw. Okazuje się, że Friz ma lekki problem, ponieważ istnieją podejrzenia co do pochodzenia polubień zgłoszeń do projektu Twoje pięć minut. W momencie zapowiedzi trzeciej edycji programu Twoje pięć minut i zarazem możliwości zdobycia trzech złotych biletów za najbardziej zasięgowy, a tak naprawdę z największą ilością polubień TikTok, sporo osób zadało sobie pewnie pytanie, a co jeśli ktoś kupi polubienia? Regulamin zakładał możliwość odrzucenia nagrań z nieuczciwie wygenerowaną aktywnością, natomiast okazuje się, że u Friza pojawiły się właśnie podejrzenia. No i wczoraj na Instagramie opublikował informację, jak zamierza teraz to rozwiązać.
Moi drodzy, bardzo ważne info a propos zwycięzców złotych biletów do Twoje pięć minut trzy. Miały to być osoby, które zdobędą najwięcej lajków pod swoim zgłoszeniem na TikToku. Natomiast mamy pewne podejrzenia co do legalności tych lajków i wyświetleń u poszczególnych osób. Dlatego zanim cokolwiek ogłosimy, chcemy zaprosić te osoby na rozmowę, porozmawiać, sprawdzić to przede wszystkim i dopiero ogłosić, kto zdobywa złoty bilet. Więc dzisiaj oprócz y, osób, które przychodzą, dostały się na casting, odezwiemy się też do osób, które miały dużo lajków i potencjalnie mogłyby taki bilet zgarnąć. Zaprosimy ich na casting i też z nimi pogadamy a propos, a propos właśnie legalności ich lajków i wyświetleń.
No i brak szybkiej decyzji jest zrozumiały, patrząc mimo wszystko na stawkę nagrody, która pozwala bezpośrednio dostać się do programu, pomijając castingi. Biorąc również pod uwagę liczbę zgłoszeń i osób chcących się tam dostać, to kontrowersje nie jest trudno. Pojawia się jednak jedno podstawowe pytanie, w sumie to samo co na początku, w jaki sposób ekipa ma zamiar weryfikować polubienia. Krok związany ze spotkaniem się z daną osobą i rozmową wydaje się być logiczny, natomiast na pytanie, czy kupiłeś polubienia, pewnie każdy, kto tam przyjedzie, odpowie nie. Z drugiej strony daje to możliwość poproszenia o chwilowy dostęp do konta i weryfikacji tych polubień, przy czym mamy do czynienia z setkami tysięcy lajków i teoretycznie osoba mająca miejsce numer trzy mogła nagle wskoczyć na numer dwa za sprawą kupionych polubień przez osobę numer cztery i wtedy ten ktoś z miejsca numer dwa dyskwalifikacja, a ten z cztery staje się top trzy i ma złoty bilet. Oczywiście jest to sytuacja wymyślona przeze mnie, natomiast kryterium nie jest zapewne najłatwiejszym do weryfikacji. Jednak być może ekipa ma jakiś plan na tą sytuację, co będzie dość ciekawe w przypadku poinformowania, w jaki sposób proces przebiegał. Zobaczymy też, czy pojawiają się ewentualne kontrowersje, no szczególnie jeśli ktoś zostanie po prostu zdyskwalifikowany. Kongres Zero po pierwszym dniu przynosił straty. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Wczoraj na kanale Zero pojawił się wyczekiwany materiał Krzysztofa Stanowskiego dotyczący wyników finansowych Kongresu Zero i co prawda przekaz, który pojawił się zaraz po całym wydarzeniu, będący jednocześnie zapowiedzią kolejnej edycji, mógł wskazywać, że pomimo sprzedaży około czterech i pół tysiąca biletów z puli trzynastu tysięcy, całość raczej musiała zakończyć się dobrym wynikiem finansowym.
Natomiast okazuje się, że pierwszy dzień powodował u organizatorów obawy, a Krzysztof Stanowski zaznaczył, że wydarzenie nie było idealne, są rzeczy do poprawy, natomiast w całości jest bardzo zadowolony, chociaż pierwszego dnia wcale nie było tak kolorowo.
Koszta. No i co tu e, kryć? Po pierwszym dniu byliśmy dużo, dużo w dupę. E, natomiast e, pozostało pytanie, czy wyjdziemy z tego dołka, czy nie wyjdziemy. I tu wszystko zależało od tego, jak się sprzeda pay-per-view na mój roast.
No i niepewność dotycząca wyniku finansowego, a co za tym idzie możliwej kwoty do przekazania na cel charytatywny, towarzyszyła organizatorowi do samego końca. Krzysztof Stanowski przekazał informacje, które pojawiały się również w przypadku chociażby wydarzeń freakowych. Większość dostępów pay-per-view zostaje kupiona na ostatnią chwilę, co powoduje możliwość szacowania, jakie może być zainteresowanie, ale zawsze pozostaje niepewność.
Słuchaj, był roast tego czy tamtego, tam dynamika sprzedaży była taka, gorsza niż u was, na dwie godziny przed roastem było sprzedanych tylko tysiąc pay-per-view, wy na dzień przed macie dwa i pół tysiąca, będzie na pewno dobrze.
Ostatecznie jednak sprzedaż pay-per-view okazała się sukcesem, chociaż na chwilę obecną nie poznaliśmy dokładnej liczby sprzedanych dostępów.
Dzisiaj już wiem, że poszło bardzo, bardzo dobrze i ten dołek, który mieliśmy wykopany, został całkowicie zasypany i zrobiła się bardzo, bardzo przyzwoita, wręcz duża górka.
Krzysztof Stanowski poinformował również, co prawda niedokładnie, ale jakiego rzędu kwoty zostaną przekazane na cele charytatywne.
Będziemy mogli przekazać na cele charytatywne kilkaset tysięcy złotych. Do tego w trakcie kongresu zebraliśmy, czy to podczas e, zbiórek zwykłych, czy podczas licytacji, kolejne kilkaset tysięcy złotych. Razem to się może zakręcić w okolicach miliona.
Pozostaje więc dalej czekać na oficjalne liczby, które nadal są dość sporą niewiadomą, ponieważ nie wiemy, z jakiego dołka finansowego, o którym wspominał Krzysztof Stanowski, startowała sprzedaż pay-per-view. Robert Karaś zapowiada działania prawne w stosunku do osób, które nie sprostowały swoich słów. Temat Roberta Karasia powraca po raz kolejny, tym razem jednak nie za sprawą mediów, tylko jego samego. Wczoraj opublikował on fragment wywiadu, który w sobotę ma pojawić się na antenie telewizji T V N i wygląda na to, że będzie dotyczyć okoliczności wykrycia w jego organizmie niedozwolonych substancji.
Utrzymały się tak długo w jego organizmie, że utrzymały się od stycznia aż do maja. I tu pojawiają się takie komentarze też. No nie mogły się utrzymać, więc on musiał cały czas brać. On cały czas musiał być na sterydach.
Ja to, to, to mnie bardzo denerwowało, bo ja wiedziałem, kiedy był ostatni zastrzyk.
Byłeś na...
Mówię, Jezu, jak osoba, która siedzi na przykład w agencji antydopingowej, może mówić, że to może być tylko trzydzieści dni.
Jakiś czas temu Robert zapowiadał, że pojawiły się dla niego pozytywne informacje i ma zamiar walczyć o zmianę decyzji, która obecnie jest ośmioletnia dyskwalifikacja. Wczoraj na jego Instagramie pojawiła się również informacja, że również zamierza prawdopodobnie działać prawnie. Najbliższe dni będą bardzo ciekawe. Teraz nie tylko muszę łączyć walkę na trasach ultra, ale także poza nimi. Ci, którzy szerzyli falę nienawiści, szczególnie urzędnicy państwowi, poniosą za to odpowiedzialność. Walczę na dwóch arenach, ale jak widzicie, nie poddaję się. I wam chcę też to powiedzieć, nie łamcie się. Nawet w najtrudniejszych momentach prawda zawsze zwycięża, jedziemy z nimi. Na kolejnej relacji dodał, a wystarczyło sprostować swoje słowa, ale ludzie pełni kompleksów nigdy nie potrafią przyznać się do błędów.
Oraz dyrektor Polada sam się wyjaśnił. Twierdził, że substancja znika do trzydziestu dni, a tu w oficjalnym oświadczeniu pisze, że to dotyczy jednej dawki, a nie znał ich ilości w moim organizmie. Jak więc mógł podawać sztywną granicę? Przez to wielu kibiców uwierzyło, że te środki były brane w triatlonie i nie wierzyło w moje słowa, że to było tylko do walki. Tutaj Robert ponownie nawiązuje do swojego starcia w Federacji Fame, kiedy miał przyjąć niedozwolone substancje z uwagi na szybsze wyleczenie czterech złamań i posłuchanie osoby trzeciej. Gracjan Szadziński odpowiada w sprawie kontrowersji związanych z jego relacją oraz Pitbullem. Kilka dni temu na Instagramie Gracjana pojawiło się nagranie przedstawiające jego psa rasy Pitbull, bawiącego się bez smyczy i bez kagańca na placu zabaw. Całość została mocno nagłośniona w sieci, a fakt zabawy czworonoga należącego do Gracjana właśnie w takim miejscu wzbudził wiele krytycznych komentarzy. Całość została podana na kanale Freak Fight Polska i finalnie trafiła do Gracjana Szadzińskiego.
Pojawiła się relacja, którą dolał on nieco oliwy do ognia w tym temacie, jako że na kilkusekundowym nagraniu uwiecznił, jak jego pies rasy pitbull swobodnie, bez smyczy i kagańca biega po jednym z placów zabaw.
Gracjan skomentował kontrowersje związane z tym nagraniem słowami: wstaję i widzę takie coś, wszystkie ogrodzenia były zamknięte, a na placu nikogo nie było. Pies nigdy nie zaatakował nikogo, a dodatkowo jest pod ciągłą kontrolą. Jak wygląda prawda odnośnie łagodnego charakteru psa Gracjana nie wiemy, natomiast w przeszłości na przykład Nitro informował, że zawodnik Fame nie radzi sobie z psem, opierając się na historiach, o których słyszał. Na dzisiaj to tyle, jak zawsze w tym miejscu świetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to oczywiście was zapraszam, widzicie podobną, doskonale wiecie co robić w kolejnych dniach. Miłego dnia, do jutra, siema.